Polscy skoczkowie na podium. Nasza drużyna zajęła trzecie miejsce w konkursie Pucharu Świata w fińskim Lahti.
To było niemal jak na Mistrzostwach Świata w Val di Fiemme. Polacy w składzie Maciej Kot, Piotr Żyła, Krzysztof Miętus i Kamil Stoch po pierwszej serii, podobnie jak w Predazzo, zajmowali czwarte miejsce. Pasjonującą walkę o podium stoczyliśmy z trzecimi po pierwszej części Austriakami. Kamil Stoch w finale poszybował sto dwadzieścia cztery metry. Skaczący po nim Gregor Schlierenzauer nie dał rady. Wylądował cztery metry bliżej i to biało-czerwoni zajęli trzecie miejsce. Zwyciężyli Niemcy, na drugim miejscu Norwegowie, a jutro konkurs indywidualny. Polscy skoczkowie udowodnili w Finlandii, że brązowy medal Mistrzostw Świata w Val di Fiemme to nie był przypadek. Maciej Kot, Piotr Żyła, Krzysztof Miętus i Kamil Stoch po pierwszej serii konkursu drużynowego Pucharu Świata w Lahti zajmowali czwarte miejsce. Walkę o podium stoczyliśmy z trzecimi po pierwszej części Austriakami. Kamil Stoch w finale poszybował sto dwadzieścia cztery metry. Skaczący po nim Gregor Schlierenzauer wylądował cztery metry bliżej i to biało-czerwoni zajęli trzecie miejsce. Do drugiego zabrakło nam zaledwie dwóch punktów.
Rzeczywiście było blisko do drugiego miejsca, natomiast no, e, z tego jak startowaliśmy po, po pierwszej serii, e, no to, no to uważam, że walczyliśmy naprawdę dzielnie. Każdy z nas e, walczył do samego końca, no i, no i wywalczyliśmy trzecie miejsce.
Bezkonkurencyjni okazali się prowadzący po pierwszej serii Niemcy. Nikt nie był w stanie im zagrozić.
Nobody makes mistakes, so everybody make his job, and that was the result for the for the win today.
Nikt nie popełnił błędu, każdy wykonał swoje zadanie i to dało nam dzisiaj zwycięstwo.
Na drugim miejscu Norwegowie, a jutro w Lahti konkurs indywidualny.